Witajcie w naszym następnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak zabezpieczamy tą Skodę w wersji VRS PPF-em, powłokami, jak impregnujemy wnętrze oraz wiele, wiele innych usług. Także Wy śledźcie ten odcinek dalej, a my bierzemy się do roboty. W tym przypadku od dnia fabrycznego mieliśmy wadę lakieru. Wbrew pozorom samochód był w bardzo dobrej kondycji, gdyby nie ta wada, lakier był po prostu zgazowany, co możecie sobie teraz zobaczyć na przebitkach, które niestety nagrywaliśmy telefonem. Mam nadzieję, że dobrze to będzie widać. Dookoła lampki inspekcyjnej te kropeczki, które się pojawiają, to jest właśnie wada. Ten lakier w ogóle nie był klarowny, zaburzało to całą estetykę. No troszeczkę wydłużył się nam czas pracy przez to, ale tą wadę udało się nam usunąć w 100%.
Skoda to jest następny nowy samochód, który mieliśmy przyjemność zabezpieczyć. Cały front, folia bezbarwna, PPF, zderzak, lampy, dwa błotniki, maska, nadszybie, słupek A. Oczywiście w standardzie wszystkie wnęki klamek, wnęki drzwi, również parapet załadunkowy. Dodatkową usługą, którą tutaj wykonaliśmy, zabezpieczenie wszystkich elementów Black Piano PPF-em. No jak wiemy, Black Piano rysuje się po prostu od patrzenia, więc to była jedyna słuszna droga, by zachować ten materiał jak najdłużej w wyglądzie fabrycznym. Stąd też relingi, wszystkie słupki A, B, C, wszystkie ramki dookoła szyb zostały przez nas zabezpieczone, wszystkie czarne wstawki czy w zderzakach, czy na dyfuzorze również zabezpieczone PPF-em. Dodatkowo ściemniliśmy i to naprawdę dosyć mocno ściemniliśmy tylne lampy. Jak sobie teraz możecie zobaczyć, są dość mocno ściemnione, włącznie z odblaskiem, z światłem trzeciego stopu. Nawet fajny mały detal i smaczek. Czerwone wstawki w logotypie również ściemniliśmy na maksa. Także tył tego samochodu na pewno wyróżnia się na tle innych. Oczywiście całe wnętrze, wszystkie elementy Black Piano we wnętrzu również zabezpieczyliśmy. Listwy dookoła drzwi, panel środkowy, tunel, ekran dostał jak żeby inaczej matową folię. Brak palcowania, dużo lepiej widać, jeżeli świeci słońce. Także całe wnętrze też zostało przez nas zabezpieczone PPF-em. Powłoka, wisienka na torcie. W tym przypadku zaaplikowaliśmy powłokę grafenową z Adamsa w dwóch warstwach. Nie obyło się oczywiście bez naszego standardu. Powłoka jest zainstalowana dosłownie wszędzie. Komora silnika, wnęki drzwi. Co ciekawe, naszym standardem w przypadku nowych samochodów i nawet używanych, powłoka na nadkola, elementy zawieszenia, zaciski. W tym przypadku również zabezpieczyliśmy felgi, rotor i bęben. Wszystkie elementy dekoracyjne. Tak naprawdę nie ma miejsca na tym samochodzie, które nie jest zabezpieczone powłoką.
bo każdy centymetr tego samochodu jest nią pokryty. Jest to po prostu najlepsza metoda ochrony w przypadku porównania kosztów do zabezpieczenia, czyli full front włącznie z całą karoserią w powłoce. Jak tu już mówimy o folii, zapomniałem Wam przedtem dodać, również całe progi i doły drzwi do przetłoczenia też są zabezpieczone folią. Klient nie chciał, żeby to kiedykolwiek mu się spiaskowało, także to też jest zabezpieczone, więc tak naprawdę najlepsze zabezpieczenie, full front, rozszerzone o takie miejsca newralgiczne, black piano, jakieś doły drzwi, progi. No, myślę, że ten samochód za 5 lat będzie wciąż wyglądał tak dobrze, jak w dniu odbioru z fabryki. Notabene nawet lepiej niż od dniu wyjazdu z fabryki, bo oczywiście każde auto musimy poprawiać po fabryce. No i co, przechodząc krok za krokiem, nie mogło zabraknąć powłoki wewnątrz tego samochodu. Tapicerka materiałowa również ją otrzymała. Zamyka pory, przez co tworzy się bariera hydrofobowa, odporna na jakąkolwiek ciecz. Bardzo fajny aspekt zabezpieczenia w przypadku, kiedy wozimy dzieci, a nie mamy tapicerki skórzanej. Jakakolwiek wylana ciecz pozostaje na jej powierzchni, więc jeżeli w miarę szybko zareagujemy, jesteśmy ją w stanie ściągnąć bez poplamienia tapicerki. Nawet jeżeli by się poplamiła, wypranie takiej tapicerki jest banalnie proste. Brud zatrzymuje się po prostu na powierzchni materiału, nie wnikając w jego strukturę. Więc jeżeli masz dzieci, a chcesz utrzymać swój samochód w jak najlepszej możliwej kondycji, zgłoś się do nas. My znajdziemy na pewno usługę, która dopasuje się do Twoich potrzeb. Zabezpieczymy tak, żebyś mógł się cieszyć swoim nowym samochodem dłużej. Wszystkie krawędzie mamy zawinięte, więc każda krawędź też ma ochronę. Co ciekawe, bardzo dużo firm tego nie robi, nie wiem dlaczego. Rozumiem krawędzie, które są tu na górze, gdzie nie są na to narażone, ale te, które tak naprawdę są pierwszym punktem styku, no, powinny być zabezpieczone. Jeszcze bardzo fajna rzecz. My zdemontowaliśmy emblemat, także nie widać żadnego cięcia czy końca folii, a przy białych lakierach to jest bardzo ważne. Zakończenie folii, no, na białym samochodzie brud się zawsze zbiera, bardzo nieładnie to widać. Tu na zderzaku też udało się nam zrobić łączenia w takim miejscu, że są w ogóle niewidoczne.
I tym akcentem kończymy odcinek, w którym pokazaliśmy, jak zabezpieczyliśmy tą Skodę Octavię. Jeżeli ty masz nowy samochód, nie wiesz, co z nim zrobić, zgłoś się do nas. A jeżeli chcesz zabezpieczyć go w ten sam sposób, wszystkie informacje znajdziesz w opisie i stopce tego filmu. Nie zapomnij o kliknięciu dzwoneczka, zostawieniu suba, lajka, komentarza. Daj znać, czy ten film Ci się podobał. Podziel się ze swoimi znajomymi. Ja idę odpoczywać, a wy cieszcie się efektem końcowym. Chociaż taka głupota też by nie była zła na materiale, nie? Zrobiliśmy upgrade w naszym studiu i chyba muszę sobie przykleić mopa do moich butów, <laughs> bo tylko niszczę naszą nową posadzkę. Co jeszcze, panie? Ramki szyb, to mówiłem. Można to nagrać. Gangsterski wóz. Bierzcie się do oglądania, my bierzemy się do pracy. Dobra, jeszcze raz. Coś mi się nie klei gadka. Zabezpieczyliśmy powłoką, nie powłoką, folią. Powłoką też. W sumie od patrzenia tylko i wyłącznie nawet. Już. No i co? No i tyle. Co do folii. A nie. Co do folii to nie wszystko. Ty musisz wyjść, ty musisz wyjść, lampę trzeba dać tu. I najlepiej jak ja bym się jeszcze odwrócił. Nie, ja rozkminiałem tak, że się po prostu odwrócę i sobie odejdę. Chyba że masz tapicaną skórzaną, no, <laughs> skórzaną tapicerkę. Tu się z nami. Jeszcze raz. A my co? Jajco. <laughs> Nie będę się powtarzał. Aha, to nie może być cięte, to musi być jedno. Dobra. Ostatni raz. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Zniknę z kadru, a ty pokażesz samochód. To czekaj, musisz się tak... Przetestujmy na sucho. Tu powiem, że no, skończyliśmy, subskrybujcie, tu klikajcie dzwoneczek, lajka, tu sprawdźcie nasz ostatni odcinek, jak zabezpieczaliśmy Hyundai Konę, też w bezbarwną folię ochronną. No i to, cieszcie się efektem końcowym. A ja zmykam do domu. Trzeba będzie posklejać takie głupoty kiedyś. Albo na koniec materiału pododawać.